Panie doktorze, zaszczepił się pan?
Tak, zaszczepiłem się oczywiście, jak tylko było to możliwe, w miarę szybko się zaszczepiłem.
Jak bolało?
Nie, zupełnie bezbolesne. Ja przynajmniej to bezboleśnie odczułem i myślę, że większość ludzi to właściwie nie ma większego...
Obie dawki, czy na razie pierwsza?
Nie, nie, w lutym jest druga dawka, dlatego że tam opóźnienia z ilością szczepionek, dlatego pod koniec stycznia się szczepiłem i w lutym drugą dawkę mam oczywiście.
Rozumiem, że szczepił się pan w ramach tej transzy, która obejmuje zawody medyczne, tak?
Bo, tak, zerową, zerową grupę, tak, tak, oczywiście.
U siebie czy w, w szpitalu?
U, u, u siebie, u siebie.
Bo to jest u nas szpital powinien.
No w szpitalu akurat brakło szczepionek, więc tam u, u siebie jako...
Bo teoretycznie szpital powinien wszystkie te zawody medyczne.
Teoretycznie, ale tam też by mieli problemy z ilością szczepionek, więc to tak akurat udało mi się zaszczepić w innych.
Czyli w pierwszej kolejności wy, którzy pracujecie w, w tej przychodni, zostaliście zaszczepieni, tak?
Tak, no większość, nie, na, nie, na nie dla wszystkich jeszcze szczepionek starczyło, więc myślę, że w niedługim czasie zostaną dalsze, większej ilości szczepionek dostarczone, to wtedy resztę załogi wyszczepimy.
Po was szczepiliście D P S-y, zdaje się, czy starszych i domy starców, które są prywatne gdzieś w innych miejscach, w gminie.
Tak, D P S-y w zeszłym tygodniu. Tak, tak, dwa D P S-y zgłosiły się do naszej firmy, do naszej przychodni i tam w wersji wyjazdowej szczepiliśmy w Kliniskach i, i w Komarowie dwa D P S-y. Bardzo sprawnie to poszło wszystko.
I rozumiem, że teraz od poniedziałku rozpoczęło się szczepienie to od osiemdziesiąt plus.
Tak, od osiemdziesięciu, tak, plus, no niestety troszkę niedużą dawkę, ilość szczepionek otrzymaliśmy, trzydzieści na tydzień, w związku z tym no to jest rozłożone, powiedzmy, w czasie będzie, więc codziennie według ludzi, według osób zarejestrowanych, zgłoszonych szczepimy na godziny, tak jak tam wszystko jest zaplanowane.
trzydzieści, tak, na tydzień. Żebyśmy zobaczyli skalę. trzydzieści, Profimed też trzydzieści w tygodniu. Ilu jest do zaszczepienia samych osiemdziesięciolatków w, w gminie, tak?
Ponad tysiąc osób. Mhm.
Czyli to w obie te obie przychodnie obsłużą to, tak?
Oni to około, około ty, tysiąca, więc
Czyli trzydzieści tygodniowo i trzydzieści to trochę wolno.
to trochę wolno, no ale to nie od nas, ani nie od, nawet nie od rządzących to zależy. No, od ilości dawek. Jak gdyby, gdyby było więcej szczepionek, to byśmy na pewno mogli więcej.
Znaczy wy nie możecie zamówić więcej trzydzieści tygodniowo?
Nie, to jest odgórnie przydzielana ilość. To my, podmioty, które biorą udział w szczepieniu, nie mają wpływu żadnego na to.
Czy macie wybór na rodzaj szczepionki?
Też nie.
Co?
Dostajemy taką szczepionkę, jaka jest.
Ty jaką szczepicie teraz? Pfizera?
Pfizera, tak, tak.
I tylko Pfizer jest dostępny, tak?
Tylko Pfizer, bo Moderna jest w niewielkich ilościach, pewnie po szpitalach jest rozprowadzana, Natomiast to jest ten sam typ szczepionki, właściwie to nie ma większego znaczenia. Natomiast
Ale rozumiem, że druga dawka powinna być tej samej firmy, tak? Tej samej.
tak, tej samej firmy i tej samej firmy dostanie, bo w Polsce przyjęto zasadę, że jeżeli przychodzi sto tysięcy szczepionek, pięćdziesiąt tysięcy szczepimy, pięćdziesiąt leży i czeka na drugą dawkę, bo w innych krajach poś-, po-, rządy poszły w inną drogą, szczepią ile dawek dostali i teraz mają problem, czy dostaną tą ilość na drugą szczepionkę. W Polsce każda osoba, która była raz zaszczepiona, na sto procent ma zapewnioną drugą dawkę.
I rozumiem, ci, którzy już się zaszczepili, od razu dają informację, kiedy następną dawkę, tak?
Tak, to oczywiście w momencie szczepienia dostają taką karteczkę z nazwą, nazwą i kodem tej dawki pierwszej, plus termin, kiedy ma się zgłosić pacjent na drugą dawkę. I to we wszystkich, tak samo w szpitalu, we wszystkich jednostkach jest ten sam praktycznie procedura ta sama.
Proszę powiedzieć, jak to wygląda. W naszej gminie dwie przychodnie obsługują gminę, jeżeli chodzi o szczepienia. Czy to jest tak? Przetarg był, zgłosiliście się, musieliście to robić, nie musicie robić.
Nie, no zgłosiliśmy, nie, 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 to dobrowolne, to są wszystko jakby dobrowolne, na zasadzie dobrowolności. Zgłosiliśmy się, tak jak inne firmy, przychodnie do, do jakby programu szczepień. To było jeszcze w listopadzie.
I o tym, kto, o tym, że wy i Profimed, to kto zdecydował?
Ministerstwo, to ci, którzy decydują o tym, nawet nie fundusz, bo to nie jest przez Fundusz Zdrowia, jakby nie, przez N F Z nie jest to prowadzone.
A, to nie jest przez N F Z.
N F Z tylko jakby bierze pośrednio w tym udział, zgłaszając, czyli mówiąc, kto może, ma możliwości. Natomiast to jest z pominięciem praktycznie N F Z-u.
Proszę pana, to jest dobry interes komercyjny, czy też robicie to dlatego, że po prostu macie pacjentów?
To komercyjny nie jest aż taki dobry, bo, bo to myśmy zgłosili nie dlatego, że, bo myśmy nawet nie wiedzieli, czy będą za, za jakieś pieniądze płacone. I niewielkie pieniądze będą płacone, no bo oczywiście trzeba dodatkowo, bo to jest wszystko, warunek był taki, że tak, od sztuki, ale był warunek taki, że nie może być to robione w, w godzinach pracy.
Czyli od szczepienia, od sztuki, że tak powiem, tak?
W związku z tym trzeba dodatkowo jakby zatrudnić lekarza przychodni normalnej i tak.
Czyli żeby, żeby to nie zakłóciło pracy przychodni, tak?
Więc tak, własnymi siłami, bo na, na szczęście mamy takie, takie środki, ale jeżeli
Ale własnymi siłami to robicie. Ale rozumiem, że to nie jest tak, że wy kupujecie te szczepionki, tylko dostajecie je bezpłatnie i dostanie za, za, za jedno i za jedno, i za jedno szczepienie będziecie mieli określoną stawkę, tak?
nie, my dostajemy, dostajemy oczywiście bezpłatnie i pacjent dostaje bezpłatnie szczepionkę. Określoną tam stawkę, no ona nie jest duża, no bo to trzeba zapłacić pielęgniarce, lekarzowi.
Czyli co, sto złotych, dwieście?
A nie, no nie, no tak, na pewno, tak, chcielibyśmy, ale to nie, nie, zdecydowanie dużo mniej.
Jeszcze więcej? To mówiąc krótko, to wam się opłaci, czy dlatego, że jakby no nie macie wyjścia?
Zdecydowanie. Nie, to opłacić to się bardzo nie opłaci, no ale skoro mamy pacjentów, są pod naszą opieką. No trudno byłoby, żeby, żeby się pacjenci gdzie indziej szczepili, czy jeździli nawet do innego miasta, innej miejscowości. To byłoby trochę nie, nie w porządku w stosunku do naszych pacjentów.
Proszę pana, to tak, jeżeli mamy zaszczepionych tych, tych z, z grupy zero, czyli medyków, mamy zaszczepionych D P S-y, czy starszych ludzi tych w D P S-ach, w zamkniętych zakładach, tak?
Tak, tak, zdecydowanie.
Teraz rozpoczynamy osiemdziesiąt plus, to trochę potrwa. Gdybyśmy tak spojrzeli, ile, ile wasza przychodnia ma do zaszczepienia ludzi z naszej gminy?
Do, z, łącznie z wszystkimi do szesnastego roku życia to jest około osiemnaście i pół tysiąca ludzi.
No to jest, to, to w takim razie potrwa.
Tak, to potrwa. No, oczywiście zakładamy, że nie wszyscy będą się chcieli szczepić, tak więc z tej grupy, z tej liczby na pewno nie, to nie jest sto procent.
No dobrze, ale to będą tysiące ludzi, a nie setki na pewno, prawda?
To na pewno są tysiące ludzi. Ja myślę, że w połowie marca sytuacja się pod względem ilości szczepionek trochę rozwiąże, bo my oczywiście nie możemy dziennie szczepić sto, dwieście, trzysta osób, bo to jest niemożliwe.
Ile tak realnie możecie?
Bez większych kłopotów czterdzieści osób dziennie.
Czyli to i tak potrwa, bo weźmy pod uwagę, że tę liczbę, którą pan podał, trzeba pomnożyć przez dwa, prawda?
Tak, no potrwa. Przez dwa razy dwa, bo trzeba drugą dawkę podać. Tak?
No właśnie, a te...
Druga dawka będzie dużo szybciej, ponieważ przy pierwszej dawce tak naprawdę <laughs> osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent czasu to trzeba poświęcić na wypełnianie druków, wejść do rejestracji, więc to jest, to jest problem.
No właśnie, proszę powiedzieć, to tak, tak, tak się wydaje, że to jest takie proste, ale zdaje się, że głównym problemem w całym szczepieniu to jest zarejestrowanie się na to szczepienie, prawda?
Zarejestrowanie się, a później
Jak to wygląda? Jak to można zrobić?
są trzy sposoby rejestracji. Przez telefon, który jest ogólnie dostępny na infolinie, można się rejestrować. Jest, nie, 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 to jest ogólnokrajowy, to my, jest przez profil pacjenta.
Ale to jest wasz telefon, czy to jest ogólny, krajowy?
No, wiemy, że wśród starszej populacji internetowy, wśród starszej populacji profilu pacjentów ma nie, niewiele osób.
Internetowy, rozumiem.
Myślę, że już te młodsze grupy będzie troszeczkę więcej tych ludzi, którzy się będą rejestrować przez profil pacjenta. No i trzecia, chyba najbardziej popularna, to jest w punkcie szczepień, czyli w przychodni, innymi słowy.
I jak to jest w waszym wypadku najwięcej ludzi, jak się rejestruje na razie?
Do dziewięćdziesiąt kilka procent to jest przez telefoniczne lub osobiste rejestracje w przychodni. W punkcie, to się nazywa punkcie szczepień, to się nazywa.
Czy jesteście w stanie obsłużyć tak, żeby ci ludzie, bo z, z, oczywiście ja tego sam nie sprawdzałem, ale, ale teoretycznie zawsze problem jest taki, z dodzwonieniem się, no bo internet to jest jedna rzecz.
No jeżeli, jeżeli, jeżeli ktoś ma trzy numery do nas telefoniczne, to nie ma problemu z dodzwonieniem się. To jest do osiemnastej godziny codziennie można się dodzwonić. Natomiast problem polega na tym, że większość pacjentów używa jeden numer.
I czy ten jeden numer jest obciążony, a te inne nie?
Najbardziej popularny. O, to jest obciążany do granic możliwości, natomiast dwa pozostałe, bo my mamy cztery osoby, które nic nie robią, tylko przyjmują telefony. Non-stop, cztery osoby. Więc to nie ma takiego, aż takiej jakby sytuacji, że nie można byłoby się dodzwonić. Wiadomo, że między ósmą a dziesiątą jest to najtrudniej, no bo wtedy wszyscy dzwonią i tak dalej. Natomiast do osiemnastej, czy na przykład po trzynastej, to dodzwonienie się nie ma żadnego problemu.
Zdaje się, że szczyt to jest dopiero przed wami, bo na razie te roczniki starszych, starszych, czyli osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, a jak już wejdą roczniki pięćdziesiąt i sześćdziesiąt, to będzie więcej, prawda?
I tak, no, zdajemy sobie sprawę, że sześćdziesiąt to będzie zdecydowanie większa, większa. No sama rejestracja nie będzie aż taką trudnością, bo, bo większość pacjentów my mamy dane, tak? Tylko e, może poza naszą, z naszej przychodni, poza naszej przychodni, no to będzie dłuższy, powiedzmy, proces zbierania danych typu.
No tak, ale w każdym razie ten proces trzeba odbyć, dlatego że umawianie się na konkretną godzinę ma, ma miejsce, prawda?
Tak, trzeba się na konkretną godzinę, na konkretną datę.
To nie jest tak, że z grubsza. Data, godzina i wtedy przychodzi...
I to jest tak zwana rejestracja centralna. To nie jest tak, że pacjent u nas się zarejestruje do całego systemu i tu jest jakby największy problem czasowy, tak?
Czy on wchodzi do całego systemu od razu? No dobrze, ale rozumiem, że w tym momencie, jak zostaje zarejestrowany, to jest w tym systemie i ten system wie, że został zaszczepiony i kiedy będzie druga dawka, tak?
Tak. Dokładnie.
A czy on sam ma jakieś potwierdzenie, ten pacjent?
Dawka, dokładnie tak.
Dla siebie?
Tak, jak przy drugiej dawce dostaje takie, dostanie takie zaświadczenie potwierdzające zaszczepienie dwoma dawkami.
Rozumiem. Czy teraz jest sytuacja następująca? Jak to, jak to technicznie wygląda? Dostajecie, bo już ten jeden cykl przeszedł, dostajecie informację, że co? Że w poniedziałek będziecie mieli, dostaliście informację, będziemy mieli trzydzieści szczepionek, tak?
Dostaje szczepionkę. Tak.
I to co? W jakiejś lodówce przyjeżdża, to jest...
Tak, to w specjalnej lodówce przyjeżdża.
Pfizer zdaje się siedemdziesiąt stopni musi mieć, nie? Minus.
To znaczy po drodze on się rozmraża, bo to on po rozmrożeniu może sto dwadzieścia godzin być.
No tak, ale dłużej nie.
Dłużej nie, no Moderna ma troszkę dłuższy okres czasu, ale to wystarcza, to jest dokładnie, przyjeżdża rano, rozmraża się do godziny czternastej i od czternastej szczepimy przez pięć dni.
Czyli przywozi, przyjeżdża do was z, z transport, transport do was, ale rozmrażacie tylko tę dawkę na ten dzisiejszy dzień, czy też na tę trzydziestkę całą?
Tak, nie, tą dawkę na, na dzisiejszy dzień, następnego dnia rozmraża się dawkę, także żadna szczepionka nie ulegnie zniszczeniu czy nie ulegnie uszkodzeniu.
I ta sama procedura będzie obowiązywała, wtedy tych dawek będzie więcej, tak?
Dokładnie tak.
Czy to jest jakiś techniczny problem dla przychodni?
Nie, to, to akurat nie jest problem techniczny, bo to szczepienie w sumie podobne jest do, do, do innych szczepień, do innych rodzajów szczepień, których ro, robimy od kilkudziesięciu lat, więc to, to nie jest już większy problem.
Nie. Czyli to jest strzykawka, ta, tak jak zwykle się robi szczepienia, tak?
Strzykawka, no, tak jak zwykłe, to nie, nie, no tylko ciut głębsze jest szczepienie.
Czy teraz tak, czy, ponieważ jest to rzecz, jak pan sam wie, Wyjątkowo o tyle, że jeszcze nigdy nie wprowadzono, nie szczepiono tak mało przebadaną szczepionką. Czy jesteście przygotowani na monitorowanie skutków tego szczepienia?
Tak, oczywiście to jest według, to nawet jest jakby warunkiem przystąpienia do szczepienia, że każdy niepożądany efekt jest zaznaczany przy danym pacjencie i zgłaszany centralnie, tak?
Czyli gdyby się zdarzyło od razu albo w jak, po jakimś czasie, to, to powinien zgłosić pacjent do was i wtedy to jest też wprowadzone do systemu, tak?
W czasie to wtedy oczywiście pacjent do nas, do, do punktu szczepień.
Żeby było jasne.
Tak, oczywiście, to oczywiste.
I no dobrze, ale w, rozumiem, że na razie, bo za mała populacja była szczepiona, nie było jakichś komplikacji, tak?
Nie, do, do, do dzisiaj nie mamy żadnych zgłoszeń.
A w wypadku jakiejś komplikacji, co wy wtedy będziecie robić? Ponieważ z jednej strony powstał fundusz który, rządowy, który ma w tego typu sytuacjach interweniować finansowo, ale co? No, no leczycie, tak? Ale, ale co, jest specjalna procedura jakaś jest?
To zależy też, jakie będą powikłania ewentualne, czy jakie są dolegliwości. To wszystko zależy z reguły. Są to, to, to tak, z reguły to są, nie, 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 nie ma.
Czy to się dopiero pokaże w praktyce, tak? Nie ma jakichś wytycznych, co robić?
Zresztą z reguły to są objawy somatyczne, które leczy się objawowo, więc tutaj do tej pory na świecie też nikt nie zgłaszał jakichś poważnych, a już kilkaset, właściwie miliony ludzi zostały zaszczepione. Biorąc pod uwagę inne kraje, to przecież szczepienia są tak naprawdę od maja. Najpierw na grupie prób, próbnej, czyli około trzydziestu paru tysięcy. Natomiast od końca grudnia na świecie zaszczepionych już jest kilka lub kilkanaście milionów ludzi tą szczepionką. To nie jest tak, że to tylko w Polsce się szczepi, tak?
Nie, no jasne, ale,
I, a, i tych doniesień jest na razie tak mało, wiesz, więc nie jest to, nie jest to na razie problem.
ale ponieważ szczepienie na razie przynajmniej nie jest, nie jest obowiązkowe, to proszę powiedzieć tak, y, y, pańscy pracownicy, pan sam y, wie przecież o tym, y, muszą, musieli się zaszczepić, czy też...
To bardziej się dmucha na to. Nie, to jest dobrowolność, całkowita dobrowolność.
A zaszczepili się wszyscy, czy nie?
No dziewięćdziesiąt procent osób kadry się zaszczepiło. Kilka osób jest po chorobie, więc muszą też odczekać.
Jasne, to nie jest tak, że mogą od razu.
Około czterech, sześciu tygodni, więc to też to są to osoby, które się nie szczepiły.
Bo ja rozumiem, że sytuacja, o ile, jeżeli chodzi o rejestrację, to tyle prosta, że kto nie chce się szczepić, się nie rejestruje po prostu.
Nie rejestruję dokładnie, tak.
Sprawa jest prosta. No jeszcze jak nam pan powie, no osobiste zdanie. Uważa pan, że trzeba, że, że to jest racjonalna obawa przed tą szczepionką? Znaczy mówię, pytam jako, jako lekarza.
Żadnych racjonalnych obaw ja nie widzę. Nie widzę podstaw do tego, żeby szczepić, bać się szczepienia najnowocześniejszą, najnowocześniejszą szczepionką, szczególnie, że jak już pracuję kilkadziesiąt lat i szczepimy już no, tysiące ludzi i nie tak doskonałymi szczepionkami jak ta, i do tej pory nikt nie słyszał, przynajmniej w naszej przychodni, o, o powikłaniach. A to jest tak jakby porównać no, Poloneza sprzed trzydziestu dziewięciu lat, a nowy samochód teraz.
To jest taka różnica, albo może nawet większa, jeżeli chodzi o technologię szczepionek.
A, a proszę powiedzieć w takim razie, a czy w takim razie pańskim zdaniem ktoś, kto decyduje się,
Czy, czy bezpiecznie jest jeździć polonezem, czy jeździć bezpiecznie z nowoczesnym samochodem?
no to już ten kierowca wybiera, ale proszę powiedzieć, czy ten wybór w takim razie, czy pańskim zdaniem ludzie, którzy zdecydują się nie szczepić, to jest, to jest problem później na przychodni, będziecie jakoś selekcjonować ich, no bo dane będziecie mieli, prawda?
Ale tak. Tak. Nie, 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 absolutnie to nie jest problem. Tak, ale oczywiście, ale to my te dane mamy, właściwie nie będziemy zbierać danych, kto się nie szczepił, to wychodzi jakby naturalnie przy przyjęciu, ale my nie, z tego powodu nie robimy <laughs> żadnych problemów, ani, ani nie, myślę, że to nie będzie wielki problem.
To jeszcze na koniec pytam pana, e, celebryci jacyś lokalni poza kolejką się dzisiaj szczepili?
Nie, nic nie jest mi znane, żeby w naszej przychodni to na pewno nie, ponieważ mogą być zaszczepieni tylko osoby, które się zapisały.
W takim razie, czy w ogóle taka, taka, taka możliwość istnieje? To znaczy taka możliwość, że ja spróbuję u pana poza kolejką się zaszczepić.
Nie ma takiej możliwości, ponieważ nie ma fizycznie, fizy, po pierwsze, nie ma fizycznie tak szczepionek.
Dlaczego? Czy to jest tak dlatego, że pan wie... Bo przecież ma pan. Nie przyszedł na przykład jeden z umówionych pacjentów.
No to i mamy, gru, mamy grupę zerową i wtedy lub grupę tak przygotowaną, która może być zaszczepiona do, do informujemy tak, albo wtedy no, mamy na tyle czasu, że możemy dzwonić po osobę, która jest z grupy osiemdziesiąt plus.
Przygotowaną, tak? I wtedy co? Informujecie ich, że jest z tych, którzy się zarejestrowali.
Który, którzy się zarejestrowali ewentualnie, jeżeli chce wcześniej być przyjęty, tak?
Ile jest czasu na taką, na taką, na taką decyzję, kogo następnego?
To mamy od poniedziałku do, do, do piątku.
Ha, czy to nie jest tak, że dwie, trzy godziny tylko, tak? Czyli to można...
Nie, mamy od poniedziałku do piątku.
Czyli to nie jest tak, że trzeba z łapanki zbierać kogoś i tak.
No chyba że zostanie już rozpuszczony ta szczepionka i zostaje powiedzmy już w buteleczce, tak, w fiolce, no to musi, mamy wtedy kilka godzin, no to musielibyśmy, no bazę, tak, więc dlatego mamy jeszcze tak dużą populację, liczbę osób z kadry medycznej, całej przychodni, nie tylko naszej, ale tam przecież rehabilitantki pracują, inni lekarze, pielęgniarki środowiskowe, że nie mielibyśmy problemu z zaszczepieniem dodatkowej osoby ze służby zdrowia na przykład, nie?
No tak, ale też, no ale też to jest kilka godzin, a macie dosyć sporą bazę, tak?
Natomiast innych obcych osób nie przewidujemy czegoś takiego.
Nawet jakby był bardzo ustosunkowany, bardzo znajomy,
Nie bardzo, żeby nie wiem jakim był celebrytą, to obawiam się, że nie w naszej przychodni.
a kwestie finansowe wchodzą w grę?
Nie żadne.
To na zakończenie proszę powiedzieć, czy w takim razie y, najbliższe dwa lata to jest, to są, to zajmiecie się szczepieniami?
Żadne.
No bo z, tego, z tych liczb, które pan podał, to jest sporo czasu.
Ja myślę, że nie. Ja myślę, że jeżeli znając społeczeństwo, myślę, że koniec czerwca skończy się problem.
Z oboma dawkami?
Oboma dawkami.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.